Z nami Fiodor Czerkaszyn, który ma okazję te przygotowania odbywać w teamie Usyka. To trafia się niezwykle rzadko taka okazja. Cześć, Fiodor.
Cześć, witam.
Dla mnie najważniejsze pytanie, pierwsze, jak zestawisz sobie te treningi z tymi w Stanach Zjednoczonych? Bo już Ci mówię, o co chodzi. Tam miałeś okazję sparować, trenować z mistrzami, mistrzami świata, czyli ci, co doszli na ten etap co Usyk, no ale jeśli chodzi o takie wschodnie klimaty, tutaj nasze, środkowoeuropejskie, to jesteś pierwszy raz z takim czempionem w teamie.
Tak. Tak.
Jak zestawisz te w ogóle treningi?
No powiem szczerze, Ameryka i treningi tutaj w Karpaczu to dwa różnych światy jest, tak, bo w Ameryce, tak jak rozmawialiśmy, jest takie podejście trochę luźne, tak, bardzo dużo talentów, którzy wybijają się dzięki tam swojemu stylu <laughs> i na przykład jest dużo sparingów i takich po prostu taki amerykański flow, tak jak rozmawialiśmy, tak, jest takie luźne, luźne podejście. Natomiast tutaj w tym teamie widzę naprawdę plan treningowy. Co pierwsze się rzuca w oczy, że jest plan, tak, my przychodzimy i wiemy, co robimy i dzisiaj wieczorem, wszystko jest ustalone. Są cykle też przygotowawcze, tak, gdzie ty musisz wyjść na szczyt akurat w tą datę, kiedy ty będziesz boksował, rozumiesz, czyli nie tak po prostu, że o, dzisiaj masz dobry humor, no to dzisiaj 8 rund, jutro masz zły, no to tam nie sparujesz w ogóle. Takiego czegoś tutaj nie ma, jakby są cykle, wiesz, gdzie musisz być zmęczony, wiesz, gdzie musisz na odwrót się dojechać trochę, więc pierwsze, co się rzuca, to jest plan, ogarnięte wszystko, detale, nie, te wszystkie szczegóły i ja już też dochodzę do takiego wniosku, że jak chcemy dążyć do takiego wysokiego poziomu, tak, w boksie Mistrzostwa Świata czy walki na wysokim poziomie, no to jednak trzeba przepracowywać takie detale i mieć, no, starać się dążyć do takiego sztabu szkoleniowego, teamu, gdzie wszystko jest jakby ogarnięte. Rozmawiałem z Aleksandrem prywatnie, przecież on sam zaczynał swoją karierę jakby z walk takich mniejszych, wiadomo, tak, nie był od razu mistrzem świata i te treningi też wyglądały, on zbierał ten team po takich, wiesz, na swoich błędach się uczył, tak, i z nim rozmawiałem, że to też nie jest takie proste znaleźć odpowiednich ludzi, którzy naprawdę będą ciebie rozwijać, tak. Także w porównaniu do Stanów naprawdę nie do porównania, jakby inna szkoła w ogóle, inna mentalność ludzi. Powiesz, zapytasz mnie, czy to jest dobre, czy to złe, to jest inne po prostu, tak? Może komuś odpowiadać, a takiemu Amerykaninowi, który tutaj przyjedzie, on będzie w szoku i powie, że mi to w ogóle nie odpowiada. Przecież Russ Anber tutaj przyjeżdża na te treningi, Russ Anber, który jest cutmanem znanym i rękawice Rival, tak, i on tutaj też przyjeżdża, no i on, akurat my z nim też się złapaliśmy, po angielsku rozmawiamy, on podpowiada coś innego, bardziej amerykański taki styl, tak, gdzieś luźniej, gdzieś odpuścić, gdzieś takie swoje, że za dużo tych jakby treningów. Natomiast widzisz, tutaj jest mistrz świata, tak, jest naprawdę pięściarz taki, który imponuje nam wszystkim, tak, i powiem szczerze, i poza ringiem jest bardzo otwartym, dobrym, ludzkim takim człowiekiem, także dla mnie, jako dla człowieka, który dąży do takiego wysokiego poziomu, no to jest przykład tutaj dla mnie jako uniwersytet, nauka.
Czyli te treningi bardziej zestawisz z treningami, które odbywały się u Fiodora Łapina w Polsce, niż z tymi w Stanach Zjednoczonych, na przykład pod względem fizycznym?
Myślę, że tak. No bardziej po prostu taki plan treningowy. Chodzi o to, że wyjście na szczyt formy akurat w tą odpowiednią datę, w której będziesz walczył, więc coś jest podobnego, tak.
Dobra, wszystko jest rozpisane, wszystko jest, powiedzmy, mamy mikro, makro cykl, wszystko jest ułożone, dyscyplina pracy, czyli to, co lubimy, powiedzmy, naszej mentalności to odpowiada, a to, co jest najważniejsze, jest mnogość sparring partnera w Stanach Zjednoczonych.
Tak.
Czy teraz odczuwasz różnicę w pewności siebie, w takich rzeczach, że tutaj nie masz tego wszystkiego?
Powiem szczerze, pewność u mnie tutaj osobiście na tym obozie jest w tym, że ja już też trochę przeszedłem tego doświadczenia mamy i z Fedorem Łapinem i tak później trenowałem z Andrzejem Lucikiem i jeszcze tam z Ukraińcami też trenowałem w Stanach, rok spędziłem, czyli dużo też udało się złapać coś nowego dla siebie i jakby tutaj fizycznie czuję siebie bardzo dobrze i pod względem też sparingów też dobrze, tak, bo w Stanach sparowałem inny styl boksu, tutaj akurat sparuję z Ukraińcami bardziej i to jest też inny styl boksu, bardziej taki amatorski mi się wydaje gdzieś, nie? Dużo ciosów, zadawanie ciosów, ruszanie się na nogę, przemieszczania się, takich wiesz, szybkich ciosów bez, moim zdaniem gdzieś czasami bez pozycji na nogach, tak?
Dużo przemieszczania się. Mhm.
To jest różnica.
W Stanach tego nie biją.
W Stanach tego tak nie biją, takiej ilości ciosów, tam bardziej pozycja na nogach, ustawić nogi, mocne uderzenia, podejście, gdzieś czasami, nie to, że czasami, a częściej przyjmować na bloki te ciosy, tak, żeby z tego oddawać.
Mocne uderzenie.
Tutaj natomiast pierwsze co, to blokujemy jakby ciałem, później na nogach, albo tam na nogach, później jakby unikami albo rotacją, a trzeci wariant to jest dopiero jakby tak, przyjmować na gardę, a w Stanach to inaczej, nie?
Ciało.
Jakby no, inne w ogóle, jakby rozmawiamy o innych rzeczach i znów powtarzam, że to też nie dla każdego może się przyda, tak? Jest Aleksander jeden taki tam, Łomaczenko też trenował w tym stylu, jakby w takie podejście, to jest drugi, to możemy na palcach tam, wiesz, a kto też starali się tak trenować, robili takie treningi i nie zawsze to wychodzi na plus, to może jeszcze gorzej zrobić, więc tutaj trzeba być ostrożny.
I drugi, tak. No ja odniosłem takie same wrażenie.
Ja widziałem, jak pracuje Aleksander na Wolszku, na walce z cieniem, że może to robić milion osób, a Usyk będzie jeden, bo on jest w stanie to wdrożyć w życie.
Tak. Tak. Dokładnie.
Natomiast czy w ogóle sam ten mental czempiona, to, że z nim przybywasz, to jakby cię buduje w jakiś sposób?
No co to bardzo. Ja w ogóle jestem taką osobą, która może się podkręcić, nie? I biorę przykład od najlepszych.
Posłuchaj, Usyk był takim zawodnikiem wyjazdowym. On gdzie nie pojechał, to zabierał od nich pieniądze, zabierał zwycięstwo, zabierał rekord, wszystko brał do siebie. Nie potrzebował mocnego promotora. Teraz ludzie z Arabii Saudyjskiej stoją za Aleksandrem Usykiem i to jest jakby możliwość, żeby to on był stroną A, zapraszał do siebie, robił galę. Jakby nie myślałeś o tym, żeby zostać dłużej przy teamie Usyk? Na przykład teraz jesteś na gali w Polsce, jest taka okazja, trafiła się, no ale kolejna gala, mówi się o tym, że będzie w Arabii Saudyjskiej i Usyk będzie w walce wieczoru. Myślałeś, żeby zostać z tym teamem, z nim trenować i stoczyć tam walkę później?
Ciekawe. Jeszcze, nie wiem, w kwietniu nie mogłem sobie pomyśleć, że w ogóle będę tutaj, tak? Nie mogłem sobie pomyśleć, że będę walczył we Wrocławiu. Widzisz, jak wszystko się może zmienić nagle. Żyjemy też pięściarzem od walki do walki, tak? Jak walka się ułożyła tam i tak dalej. Natomiast dzisiaj jestem tutaj, cieszę się, że jestem, dużo się uczę od tego. Natomiast jak będzie dalej, też nie wiem. Mamy plany, jeśli będzie dobra walka, w sensie wygrana teraz we Wrocławiu, no to myśleliśmy z panem promotorem, żeby wracać jakby do Stanów, tak? Jeśli będzie jakaś okazja zawalczyć znów powtórnie gdzieś w undercardzie Aleksandra, no to powiem Ci szczerze, chętnie. Także tutaj nie można tak coś planować. Ja widzę, że tak może nagle wszystko się zmienić. Nie?
A z panem promotorem masz na myśli Leona Margulesa czy Andrzeja Wasilewskiego, bo różne słuchy chodzą słuchy, że generalnie z grupą Knockout Promotion nie masz wiążących papierów. Jak to jest?
Mam oczywiście papiery i zawsze jesteśmy w kontakcie z panem Andrzejem Wasilewskim i z Leonem Margulesem też.
Masz.
Oczywiście w Stanach bardziej działa Leon Margules, no to wiadomo.
Leon.
Natomiast w Polsce czy też moje interesy, no odpowiada pan Andrzej Wasilewski, nawet jakieś propozycje ze Stanów, no to my razem jakby rozmawiamy, rozważamy te wszystkie sytuacje, więc mam bardzo dobry kontakt poza kontraktem, czyli z panem Andrzejem Wasilewskim, tak, możemy zawsze porozmawiać i tak dalej, więc to mi się wydaje, że nie tylko pod nas wiąże jakiś tam kontrakt, nie?
Mhm. Okej, super, czyli generalnie następna twoja walka raczej odbędzie się w Stanach Zjednoczonych, jeśli
<laughs> Nie wiem, na razie we Wrocławiu.
ta pójdzie po twojej myśli. A znasz już rywala na Wrocław?
Znam rywala, niestety jeszcze nie mogę tego ogłosić, znałem już go 2 tygodnie temu.
A czy to jest europejski styl?
To jest europejski styl, jest dobry rywal, który mam nadzieję, że Kibice nie będą zawiedzieni, nie?
Czy po twojej kontuzji już nie ma śladu?
Myślę, że nie. Nie ma już tak, nie zostało, widzę, obserwuję.
Bo te treningi są bardzo wyczerpujące, bardzo obciążające, to żeby jakby doskwierała, to ona by się na pewno odezwała.
No to prawda.
Czyli mam rozumieć,
Myślę, że tak. Na razie dzisiaj zostaje u nas 3 tygodnie prawdopodobnie do walki, czy coś takiego. Czuję siebie dobrze, wiem, że wychodzimy na ten cykl, jakby tak jak rozmawialiśmy, na ten szczyt, będę w formie 26 sierpnia.
no to życzę powodzenia. Trzymaj się.
Dziękuję bardzo i wszystkich pozdrawiam i do zobaczenia 26 sierpnia.